Oblicz, pamiętaj o skracaniu. Mamy trzy całe i trzy dziesiąte razy jedna cała i cztery jedenaste. Aby pomnożyć dwie liczby mieszane, to musimy w pierwszej kolejności zamienić te, ułam-, te liczby mieszane na ułamki niewłaściwe, czyli trzy razy dziesięć to jest trzydzieści, dodać do trzech. dziesięć zostaje bez zmian, na górze będzie trzydzieści trzy. Tak? Bo trzy razy dziesięć to jest trzydzieści plus trzy, trzydzieści trzy. I drugą liczbę mieszaną zamieniamy. Mianownik zostaje bez zmian. jedenaście. I teraz jeden razy jedenaście to jest jedenaście, dodać do czterech to jest piętnaście. No i przy mnożeniu należy sprawdzić, jeżeli już mamy ułamki niewłaściwe, czy jest możliwość skrócenia. Tak, otóż trzydzieści trzy i jedenaście dzieli się przez jedenaście. I podzielimy. jedenaście na jedenaście to jest jeden, natomiast trzydzieści trzy na jedenaście to jest trzy. I jeszcze możemy podzielić liczbę dziesięć i piętnaście przez pięć. dziesięć podzielić na pięć to będzie tylko dwa, natomiast piętnaście na pięć to jest trzy. No i co nam z tego wyszło po skracaniu? W mianowniku dwa razy jeden to jest dwa, w liczniku trzy razy trzy dziewięć. No i wyszedł nam ułamek niewłaściwy. W tej chwili należy wyciągnąć całości, czyli dziewięć podzielić na dwa, ile to będzie całych? To będą cztery całe, mianownik zostaje bez zmian, ale cztery razy dwa to jest tylko osiem, a my mamy aż dziewiątkę tam w liczniku. Czyli co? Od dziewiątki odejmiemy osiem, to jaka reszta nam zostanie? jeden. I już mamy wyciągnięte całości. Czyli trzy całe i trzy dziesiąte razy jedna cała i cztery jedenaste to są cztery całe i jedna druga. Dziękuję.